Jaho! Isayuki z tej strony, witam wszystkich serdecznie bardzo. Gramy dalej House Flipper z dodatkiem Pets, z dodatkiem zwierzaków. Rozumiem, do malowania. Do malowania nam to się tutaj trafiło. I super. Dobrze, że możemy malować wiele ścian naraz. Jesteśmy rozbudowani w tę stronę. Jasna brzoskwinia. Czy to jest jakiś rodzaj takiego przedpokoju, takiego dodatkowego loftu jakby? Wiem, że tu jest pokój. Tu jest łazienka, czyli tak, to jest sypialnia. Wchodzimy schodami do sypialni bezpośrednio. Fajny, taki loft właśnie. Też to jakiś plan na, na życie jest w domu. W sumie fajny. Jeszcze jak się mieszka samemu, to już w ogóle nie przeszkadza takie coś. W sensie bez drzwi do sypialni i tak dalej. Mam rację? Niech się ktoś wypowie, proszę. <laughs> Niech mi ktoś odpowie na pytanie, bo nie jestem pewna, ale tak myślę. Taki New York style, tro-, style trochę, prawda? Zaraz tam pójdziemy malować stojąc na deskach. To dopiero będzie. Bam nam tu po-, pomaga oczywiście. Pracowity zwierz. Naprawdę pracowity. Fajną ma czapkę. Wciąż tak samo bardzo podobają mi się czapki na naszych zwierzaczkach. O! Słyszałam miałki. Mogę tak? O. Mhm. Ziąb. Trochę mogę. No dobra. Ale jakby nie było, tak też dostaniemy w jakimś stopniu. Do pewnego momentu. Oj, uwaga! Uwaga! Nie chcę ci ogona pomalować. Ta ściana jest za wysoko. Oj, ktoś sufit pomalował. Nikt nic nie widział. Jak nikt nic nie narzeka na ten temat, to się, to się nic nie dzieje. Jest okej. Jest dobrze.
Koty chyba by tu chciały wyjść, ale jeszcze nie wyszły, tak coś czuję. No dobra, skończmy tam tę ścianę, tak jak wymagali. Sufit jest ok, chyba. Może też już pomaluję, skoro już tak zaczęłam go psuć, to może go też skończę. Zium. Przez przypadek, no i tak zostanie. Może nie zauważy. Wiecie, jakby nie było to... Nie mówiła, że nie chce. Że chce też nie powiedziała, ale no cóż. <laughs> Czasami klienci nie są zbyt, wiecie, yy, dobrze poinformowani o opcjach, jakie mają dostępne. Okej. Pozbądźmy się tego i tego, żeby nam nie przeszkadzało. No i, no i gra. O, jaki fajny! Pozostaje nam chyba tylko powynosić na górę rzeczy. Teraz stop, stop, stop. To to idzie wszystko do tego samego pomieszczenia, co syp... A, to jest jedno. Iść tędy, czy iść schodami? Pójdziemy schodami ten jeden raz, bo... A tak. Na, na, na mapie ten dom wydawał się być o wiele większy, nie wydaje wam się? Gdzie damy łóżko? Może tam damy łóżko. Drapak możemy dać tutaj. Nie? Chyba będzie o... Okej. Miau, miau, miau. Co tam, psioku? Chodź, bo może nam być tu ciasno, jak będziemy łóżko wnosić. No cześć. Tu, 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 tu. Masz tu sobie posiedź. Tak? Tak, super. Ram, pam, pam, pam. Zaraz te dwie sofki też się będą musiały zmieścić na górze. Czy jest tu jeszcze jedno piętro? No jak, jak ty to zrobiłeś? No jak ty to, niech mi to ktoś teraz wyjaśni. Jak on się tu teleportował? Czemu? Jak? Ha! Dobra, ale wciąż nie bardzo rozumiem, co z tymi pufami tutaj zrobię w takim wypadku. Hmm. Hmm.
Coś wymyślę. Oj, trafiłam na schody, a chciałam skakać. To najpierw to jedno i drugie. Już nie wiem, którędy szybciej. Poważnie. To może w złym miejscu chcę je postawić, a może trzeba by je dać tam albo tu. Nie, tu troszkę za ciasno. A tu? O, mo-, może to nie byłby zły pomysł. Tylko czy ja wiem, tak idealnie na samym... Idealnie na samym wejściu. Bam, chodź, bo troszkę mi zasłania... Coś mi znowu zasłania przejście. Szafka. Bam, chodź. Chodź, chodź. No i pytanie, czy to jest dobre, dobre rozwiązanie teraz. I fotele rozłożyć, nie wiem, jeden tutaj na przykład, a drugi, to to teraz w sumie nie wiem. A może chociaż kota dałam pod okno, bo koty lubią patrzeć przez okno, prawda, co się dzieje. Tutaj się można, wychodząc, zahaczyć. Poczekaj, zmieścimy tam szafkę? Nie zmieścimy. Hmm. Tutaj? Wnieśmy to tam, gdzie było. Jeżeli się oczywiście pozwoli zmieścić. Okej. Hmm. No, hmm. Zaraz sprawdzimy, spróbujemy, zobaczymy. Okej, okej. A tu jeszcze szafa musi się zmieścić gdzieś? Nie za ciasno? Tam w tym? Tym? By chcieli? Ło, a może te pufy mają być na ten taras tutaj, ale ja nie zwróciłam uwagi może po prostu. Tak, aha. Uuu, od razu lepiej i wygodniej. Ło. Ha. Kawał szafy. <laughs> Nie, to ja myślę, że to jednak chyba bardziej w ten sposób. Chociaż nie, poczekaj, nie zmieści się. Tak do końca. Moment. Moment. To jest kawał szafy. Pewnie by wyglądała elegancko na środku, ale człowieki. Kawał szafiska. Chyba że nie. No łóżko mi się tutaj nie zmieści tak ładnie.
Prawda jest taka, że nie potrzeba z tej strony aż takiego podejścia do łóżka. Bo po co? Może być. Ojej, przyszedł i drugi. Przyszła Holly. Da, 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 da. Dobra, Bam się teleportuje. To już nie ma to tamto, on się teleportuje. Po prostu wie, co robi. Trochę dalej, żeby było równo mniej więcej. Wie, co robi. Ej, a nie mogę tego dać bliżej okna? No właśnie. O. No, i o to mi chodziło. Okrągły stolik i ten. Dobra. Ten stolik zapewne. Ciup. Bardzo swoją drogą dobry pomysł, ale gdzie go damy? Bardziej w tę stronę? Widok i tak na jakiś dom i drogę, czy w tę stronę widok na wejście? Może być w tę. Albo od tej strony po prostu. Cium. Te palety wciąż mi się podobają. A Bam się teleportuje. To jest po prostu wyższa szkoła psiego zarządzania. A dobra, to jednak zrobimy inaczej z tymi pufami. Cześć, psiaku. Żeby było dosyć równo, ładnie. A może jeszcze inaczej? O, a może tak. Czekajcie, jedna tu. Stoliczek tutaj. A drugą damy tu. Zaraz zobaczymy, jak będziemy stolik przestawiać, ale to za chwilę. Teraz tak, czy to jest do, do tej sypialni, czy do łazienki? Stojące lustro i lampka, czyli to idzie... To idzie tu? Możliwe. Na razie dam to. Ale zróbmy tę łazienkę, żeby już było z głowy. Yy, płytki ścienne, dobra. Ładne. Patrząc na to, jak idzie procent, to chyba będzie trzeba całe zrobić, tak przypuszczam. Całą, całą łazienkę. Aha, jeszcze zamontuj. Zamontujemy za chwilę. Najpierw damy płytki, bo łatwiej jest je założyć bez zamontowanego prysznica. Ale zobaczcie, jak ona już rzeczywiście wszystko przygotowała. Już jest w podstawowym miejscu gdzieś coś wrzucone, mniej więcej, gdzie to ma być. Chyba wszystko, bo jest wszystko na czerwono. Czyli gdzie się nie odwrócę, będzie zamontuj. Halo? Ha-, halo?
Albo jak to pan niebieski wołał, olo! Wystarczy mi tych płytek? Nie wygląda, żeby miało. Może? Może? Zobaczymy. Przekonamy się. No jakie macie plany na wakacje? W sumie wakacje się już rozpoczęły, jakby nie było. Wybaczcie, szkołę jakiś czas temu skończyłam, już nie bardzo zwracam uwagę na to, kiedy są wakacje. Właściwie w ogóle. Tu, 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 tu. Jedziecie gdzieś? Zostajecie w domu? Hmm? O, nawet, że wystarczyło. Jej! Klik, klik. O nie, ktoś rozlał wodę. Okej. Kto to mógł zrobić? Ziup. <laughs> Bawi mnie czasami, jak się ta kolejność tutaj zmienia. Ziup. Znowu ktoś rozlał. Gdzie ten kot? Dobra, trzeba zdjąć e, zabezpieczenie po ten transportowe. Dokładnie. Komora maszyny losującej w dół. Oj, oj, okej, udało się. Czasami nas wrzuci w ścianę przy montażu. Zdarza się. Chodź tu. No. Ziup, ziup, ziup. Tutaj, o, no. Elegancko. Dalej. Toiletto. Nawet ładne to toaleto. O, to taki prosty w montażu prysznic. Kurczę, podobny do mojego i to bardzo. No i kto to tak nabałaganił tutaj? Nie mam pojęcia. Tutaj dywan. No zobacz. No dozownik to pomyślałam, że rzeczywiście tu może być, ale, ale... Trochę nisko, trochę wyżej. Super. No dobrze, to rozumiem, dywan jest do pochłaniania wody spod pryszniców. Pom, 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 pom.
Tada! Wow, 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 jak tu ciasno. Niech będzie. Chodź, idziemy potem koci ten. Sikacz. Jaki fajny. Ramsey i... Nie, Ramsey? Ozzy i co? Jak się te koty nazywały? Jeden miał Ozzy. A, takie to sobie tu ktoś wymyślił. No witaj. Witaj. Ciekawe. <laughs> Teleportacje Bama są świetne. Tak, tak. Co no, co, co, co no, dia, co no, dia. Dobra, jak będzie tutaj. Wygląda ok. Tak? Myślę, że spoko. Siup! Już się zdążył przeteleportować? Tak. Tak. Tam widzę, chłopaki pilnują lodówki. Też coś w tym, czy też coś jest. Zegar, to ja myślę, że będzie tutaj dobrze wyglądał. I jeszcze lampka nocna. Jedna i druga. Fajny ktoś miał pomysł na to, że masz wszystko kupione, kolory, wszystko dobrane i jedyne co musisz zrobić, to ponosić rzeczy do środka. Nie, żeby chodzenie w tej z powrotem nie było. Byłoby irytujące, gdyby ten dom był większy. W ten sposób, jak jest teraz, jest w porządku. Akurat idealnie. Ładnie, romantycznie. Siup. Dziękuję. I na górę. No i myślałam właśnie, żeby to może tutaj w ten sposób zrobić. O, nawet mają tu światło na zewnątrz. Ładne całkiem. Cześć, piesaczku. Pytanie, czy mogę teraz odsprzedać rzeczy? O, tego nie mogę. A po prostu przeklikać? Tak. To zróbmy porządki. Ale palet. Ło, oni to musieli nieźle zwozić tutaj. W ogóle kolorowe wejście też ciekawe. Dobrze wygląda ten stół z tej strony, ale na środku pewnie też by zupełnie nie przeszkadzał. O! Holly sobie siedzi w jedzeniu. Tu jest dosyć elegancko lu, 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 również. O! Dobra, to kończymy zlecenie i lecimy do kolejnego i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Także dziękuję za wspólną grę. Życzę dobrej nocy i dnia i trzymajcie się wszyscy ciepło. Jaho!